Mamy jeszcze trochę ciekawy temat międzynarodowy. Wprawdzie sezon jest ogórkowy i teraz to tylko pokazujemy na ogół, jakie ładne panienki fikają na plaży i tym się głównie ludzie interesują. No ale <laughs> politycy żyją tą polityką cały czas, dzień i noc. I troszkę za kulisami Parlamentu Europejskiego, ale też troszkę za kulisami polskiej polityki jestem podpytywany, a co ja sądzę o sytuacji międzynarodowej Polski w związku z ciągle zaogniającą się sytuacją za naszą wschodnią granicą. I to było do przewidzenia, że rozgrzanie konfliktu na Ukrainie jest tylko jednym z elementów takiego podgryzania Rosji, gdzie się tylko da. I było wiadomo, że ten proces podgryzania będzie zachodził dalej. No i oto zachodzi, bo już gdzieś słychać, że Litwa, nie Litwa, ale Łotwa już próbuje mówić o zbudowaniu ewentualnego jakiegoś muru na granicy z Rosją, jakoby ta Rosja była takim strasznym wrogiem i groźnym agresorem i trzeba się przed nim bronić. Więc sytuacja tam, na Łotwie, również zaczyna przybierać pewne cechy wrogości w stosunku do Rosji. Co oznacza, że Ameryka nie odpuszcza tego obgryzania Imperium Rosyjskiego i próbuje obgryzać dalej, gdzie się tylko da. Więc to było i na Kaukazie, teraz Ukraina, teraz kraje Pribałtyki. Trwa proces takiego nieustannego ograniczania wpływów Moskwy w Europie i w Azji. Oczywiście granice ustępstw Rosji jakieś są. My dokładnie może nie znamy tych granic, ale tam są fachowcy naprawdę od polityki. Nawet jeżeli oni nie mówią tego expressis verbis, nie oświadczają dokładnie, jaka jest granica ich ustępstw i gdzie się nie cofną, to na pewno mają ustalone jakieś takie granice, poza które na pewno się nie cofną. I jeżeli rosyjscy generałowie mówią, że wprowadzenie pomocy wojskowej na Ukrainę zaowocuje tym, że Rosja zajmie połowę Ukrainy z Kijowem włącznie, to na pewno by tak zrobiła. Więc jeżeli w innych miejscach wpływy amerykańskie wykorzystywane będą do tego, żeby tą wrogość Rosji realizować praktycznie, nie tylko w słowach, nie tylko w deklaracjach, tylko przekładać na rzeczywistą wrogość w relacjach militarnych, gospodarczych, to na pewno Rosjanie zareagują. A my jesteśmy pierwszym poważnym państwem, z którym Rosja graniczy i traktuje nas jako wroga, bo tak nas się nasze władze do tej Rosji wrogo usposobiły. Więc naprawdę fundują nam niebezpieczną sytuację. Po prostu nie rozumiem, dlaczego ci ludzie, którzy Polską rządzą, nie umieją się zdobyć na obronę polskiej neutralności w walkach między wielkimi potęgami. Czy my zawsze musimy ginąć w imię obcych interesów?
To jest polityka katastrofy narodowej, to jest kompletny brak odpowiedzialności. To jest przedkładanie jakiegoś wazeliniarstwa wobec obcych mocarstw ponad oczywisty interes narodu i państwa polskiego. Jestem tym w ogóle zaszokowany i zgorszony. Jest to jeden z elementów, dla których uważam, że należy natychmiast przebudować ustrój Polski i ten cały establishment wyrzucić na polityczny śmietnik, bo się do niczego nie nadają.